Twój pierwszy ebook. Kompletny poradnik. Rozdział 8. Promocja i marketing ebooka. 8 kwietnia tworzenie stron lądowania, landing pages, dla ebooka. Zagadnienia. 8.4.1 Kluczowe elementy strony lądowania. 8.4.2 Narzędzia do tworzenia stron lądowania. 8.4.3 Optymalizacja i testowanie. 8.4.4 Przykłady skutecznych stron lądowania. 8.4.5 Podsumowanie. Strona lądowania, landing page, jest kluczowym narzędziem w promocji ebooka, ponieważ stanowi dedykowaną stronę internetową, która koncentruje się na jednym celu, przekonaniu odwiedzających do zakupu lub zapisania się na listę mailingową. Dobrze zaprojektowana strona lądowania może znacząco zwiększyć konwersję i skuteczność kampanii marketingowych. Nagłówek i tytuł. Przyciągający uwagę, nagłówek powinien być krótki, chwytliwy i jednoznacznie komunikować wartość Twojego ebooka. Powinien zainteresować odwiedzających i zachęcić ich do dalszego zapoznania się ze stroną. Podtytuł może wspierać nagłówek, dostarczając dodatkowych informacji na temat ebooka lub jego korzyści. Opis ebooka. Krótkie streszczenie, opis powinien jasno przedstawiać, o czym jest ebook, jakie problemy rozwiązuje i jakie korzyści przynosi czytelnikowi. Powinien być zwięzły, ale treściwy. Cechy i korzyści, wypunktowane kluczowe cechy ebooka oraz korzyści płynące z jego przeczytania mogą pomóc w przekonaniu potencjalnych czytelników. Call to action, CTA. Wyraźne przyciski, CTA, takie jak kup teraz, pobierz darmowy fragment lub zapisz się na listę powinny być widoczne i łatwe do znalezienia. Powinny również zachęcać do podjęcia konkretnego działania. Tekst CTA powinien być zrozumiały i motywujący. Użyj czasowników akcji, które jasno wskazują, co odwiedzający mają zrobić. Obrazek okładki ebooka. Wysoka jakość. Umieść wyraźny i atrakcyjny obrazek okładki ebooka, który przyciągnie uwagę i doda profesjonalizmu. Dopasowanie. Obrazek powinien być zgodny z resztą projektu strony i odzwierciedlać tematykę ebooka. Opinie i recenzje. Recenzje czytelników. Jeśli ebook ma już recenzję, warto je zamieścić na stronie, aby budować zaufanie i zwiększać wiarygodność. Opinie ekspertów. Jeżeli dostępne są opinie ekspertów lub autorów, można je również umieścić, aby zwiększyć autorytet ebooka. Formularz kontaktowy lub rejestracyjny. Zbieranie danych. Jeśli celem jest budowanie listy mailingowej, formularz powinien być prosty i krótki, zazwyczaj zawierający pole na imię i adres e-mail. Zgody. Upewnij się, że formularz zawiera zgodę na przetwarzanie danych zgodnie z regulacjami prawnymi, takimi jak RODO. Wix. Opisy. Wix to platforma do tworzenia stron internetowych, która oferuje funkcjonalność tworzenia stron lądowania z gotowymi szablonami i prostym interfejsem drag and drop. Funkcje. Oferuje wiele możliwości dostosowywania, integrację z formularzami i narzędziami analitycznymi. Unbounce. Opisy. Unbounce specjalizuje się w tworzeniu stron lądowania i testowaniu AB, oferuje zaawansowane narzędzia do budowania i optymalizacji stron lądowania. Funkcje. Możliwość tworzenia dynamicznych treści, testowania różnych wersji stron i zaawansowane funkcje analityczne.
Leadpages. Opisy. Leadpages to platforma, która umożliwia szybkie tworzenie stron lądowania z gotowymi szablonami i narzędziami do konwersji. Funkcje: łatwe w użyciu szablony, integracje z popularnymi narzędziami do e-mail marketingu i analityką. WordPress z wtyczkami. Opisy. WordPress oferuje możliwość tworzenia stron lądowania za pomocą różnych wtyczek, takich jak Elementor, Free Architect czy Beaver Builder. Funkcje: dostosowywanie za pomocą edytorów wizualnych, integracja z systemami e-mail marketingu i analityką. Testowanie AB. Opis. Testowanie AB polega na tworzeniu dwóch wersji strony lądowania i porównywaniu ich skuteczności w konwersji. Można testować różne nagłówki, CTA, obrazy i inne elementy. Narzędzia Unbounce i Leadpages oferują funkcję testowania AB, które pozwalają na łatwe przeprowadzanie takich testów. Optymalizacja mobilna. Responsywność. Upewnij się, że strona lądowania jest responsywna, czyli dobrze wygląda i działa na różnych urządzeniach mobilnych. Testowanie. Przetestuj stronę na różnych urządzeniach i rozdzielczościach ekranów, aby upewnić się, że jest w pełni funkcjonalna. Analiza wyników. Śledzenie konwersji. Używaj narzędzi analitycznych, takich jak Google Analytics, aby monitorować skuteczność strony lądowania i śledzić wskaźniki konwersji. Raportowanie. Analizuj dane, aby zrozumieć, które elementy strony działają najlepiej i wprowadź odpowiednie zmiany w celu optymalizacji wyników. Oferta darmowego rozdziału. Opis. Strona oferująca darmowy rozdział ebooka w zamian za zapisanie się na listę mailingową. Kluczowe elementy to atrakcyjna oferta, jasne CTA i formularz rejestracyjny. Promocja ograniczona czasowo. Opis. Strona lądowania promująca specjalną ofertę, np. zniżkę na ebooka dostępną tylko przez ograniczony czas. Elementy to nagłówek przyciągający uwagę, licznik odliczający czas i wyraźne CTA. Prezentacja zawartości ebooka. Opis. Strona, która szczegółowo przedstawia zawartość ebooka, oferując próbki treści i opinie czytelników. Kluczowe elementy to podział treści na sekcje, pozytywne recenzje i przycisk zakupu. Strona lądowania jest kluczowym narzędziem w promocji ebooka, umożliwiającym skoncentrowanie uwagi odwiedzających na konkretnym celu, jakim jest zakup lub zapis na listę mailingową. Dobre zaprojektowanie strony lądowania obejmuje stworzenie przekonujących treści, atrakcyjnych wizualnie elementów i efektywnego CTA, a także wykorzystanie odpowiednich narzędzi do tworzenia i optymalizacji. Regularne testowanie i optymalizacja stron lądowania mogą znacząco wpłynąć na efektywność kampanii marketingowych i zwiększenie konwersji. Twój pierwszy ebook. Kompletny poradnik. Rozdział 8. Promocja i marketing ebooka. 8 kwietnia tworzenie stron lądowania, landing pages, dla ebooka.